Rozwój naszej firmy w pewnym momencie skłonił nas do tego, żeby poszukać kogoś, kto zrobi nam super stronę internetową. I tak padło na VINTAL.
To jest firma doświadczona, sprawdzona przez nas, z kontaktami międzynarodowymi, wykonująca międzynarodowe zlecenia.
Zaufałam ich doświadczeniu i znajomości w dziedzinie marketingu internetowego.
Mogliśmy liczyć na każdym etapie współpracy na pomoc, doradztwo.
VINTAL jest błyskawiczny, więc szybko przygotowali nam ofertę i zdecydowałyśmy się na współpracę właśnie z nimi.
Działają bardzo profesjonalnie i zależy im na zadowoleniu klienta.
Zdecydowanie możemy polecić innym współpracę z firmą VINTAL.
Ze współpracy z Vintalem jesteśmy bardzo zadowoleni, dlatego gorąco polecam.
Zdecydowanie poleciłybyśmy firmę VINTAL komuś, kto potrzebuje nowej strony, kto potrzebuje odświeżenia swojej starej strony.
Bardzo polecam firmę VINTAL wszystkim, którzy stawiają na jakość i nowoczesność.